Apokatastaza to?
Nie, to nie jest trudne słowo.
Agata, co robisz?
Wiesz co, zastanawiam się, czy można wejść do nieba bocznym portalem.
No to ciekawe bardzo. A dzisiaj mamy literkę A i to jest apokatastaza. I co to jest apokatastaza?
To jest taka teoria, która mówi, że albo piekła nie ma, albo piekło jest puste, albo piekło jest pełne, ale czasowe i kiedyś się skończy.
I kto jest zwolennikiem takiej teorii? Przede wszystkim Orygenes był na początku ojciec Kościoła znany, polecamy jego pisma, bo jest bardzo płodnym też teologiem, ale chyba nie ma za dużo zachowanych jego pism, nie? Tak mi się wydaje. No i Grzegorz z Nyssy, który jest bardzo ortodoksyjny w swoich różnych kwestiach, ale mimo wszystko mówi, że być może nadejdzie taki czas, że nawet szatan zostanie zbawiony, czyli powróci do tego stanu rajskiego, o którym mówi Grzegorz z Nyssy.
Tak, uzna królowanie Jezusa Chrystusa i odda mu pokłon.
Tak. Właśnie. To jest właśnie Grzegorz z Nyssy. No a na naszym gruncie polskim apokatastazą zajmuje się ojciec profesor Wacław Hryniewicz, oblat Maryi Niepokalanej. Pisze dużo książek o tym, na pewno. Czy warto je czytać?
Zawsze warto czytać. Zawsze warto czytać, zwłaszcza krytycznie, ale dobrze poszerzać swoje horyzonty.
To co z tym wejściem, bocznym portalem?
Co z tym wejściem bocznym portalem? No jak wydaje wam się, że można wejść do nieba bocznym portalem, to pewnie się mylicie. Wiadomo, że każdy ma szansę na zbawienie, ale nie ma chyba bocznego wejścia do nieba.
A czy jest jakaś forma apokatastazy, którą katolik może dopuścić?
Jest.
Jaka?
Jest. Mamy nadzieję. My jako chrześcijanie mamy nadzieję na to, że każdy może się zbawić.
Nie, może zostać zbawiony.
Może zostać zbawiony. Ojej, co za błąd.
Nie, nikt się sam nie zbawia. Wszyscy zbawiamy się dzięki śmierci Jezusa Chrystusa i Jego zmartwychwstaniu. To warto podkreślić. Więc nikt się sam nie zbawia. Może każdy zostać zbawiony, ale to jest nasza nadzieja i to jest możliwość powszechnego zbawienia, a nie pewność powszechnego zbawienia. I w tym miejscu warto powiedzieć, że gdy patrzymy na Boga, który jest Bogiem apokatastazy, czyli Bogiem, który wszystko zbawia, może to być punkt wyjścia do relatywizmu, który w naszym życiu jest tutaj wszechobecny.
Tak, możemy przestać odróżniać dobro od zła. Bo dlaczego? Skoro i tak zostaniemy zbawieni.
A przecież przymiotami Boga są sprawiedliwość i miłosierdzie, a żaden z przymiotów nie może być wyższy od drugiego. Więc jeśli Bóg jest sprawiedliwy, to jego miłosierdzie jest sprawiedliwe, ale jego sprawiedliwość też jest miłosierna. I w to wierzymy.
To prawda.
Pozdrawiamy kogoś?
Tak, księdza profesora Bogdana Ferdka. Pozdrawiam go serdecznie, bo on jest inspiracją dla tego odcinka.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo za wszystkie piękne słowa, które wyraził.
I pamiętajcie, nie ma bocznego portalu do nieba.